Przemorska podróż do Australii, łotry przy burtach, prostytutki w kojach. Wszyscy się bali, łkali i żygali w drodze do raju. Przewrotności twoja, panie, coś w jeszcze nam nieznanych planach. Miał czarne diabły strzegące wybrzeży Edenu, który przeznaczyłeś dla nas, a w który nikt, prawdę mówiąc, nie wierzył. Żeśmy marni zasłużyli na to. Ten co zawisnąć miał za kradzież płaszcza płakał nad swoją niechybną zatratą. Nie widział Ciebie w robaczywych masztach statku, co tylko był więzieniem nowym. Tej co kupczyła ciałami swych dziatek. ani przez mgnienie nie przyszło do głowy, że to nadziei nie rozpaczy statek. Ten Żołnierz z jest eskorty, bo czym się los ich od naszego różnił, wiedział, że nigdy już nie ujrzy portu, gdzie go podejmą karczmarze usłużni i płatne dziewki, że zabraknie rumu, zanim do celu przyklasz okręt szparki Z marynarzami pili więc załomów i wbrew zakazom grali o więźniarki. Prawda, nie wszyscy próby Twe przetrwali, ale też ciężkość nas doświadczał, Panie. Nie oszczędzałeś nam wysokiej fali, za którą mnogim przyszło w oceanie zakończyć żywot. Innym dziąsła zgniły, wypadły zęby, rozgorzały przody, więc znaczą nasz zielony szlak mogiły szkorku duszały, francuskiej choroby. W obu odkłaniach ciał nieszczęślików oprócz ciebie boże i krzewot grzesznych epitafiów zbrania. Lecz ukarani, więc wystarczy może, żeś się posłużył straszliwym przykładem. Oni naprawdę dotarli do piekieł, a umierając nie wierzył z nich żaden, że w swym cierpieniu umiera człowiekiem. Ląd nam się wydał niegościnny, dziki, łotr bez honoru kobieta sprzedajna. Z dnia na dzień jak się stać ma osadnikiem nieznanych światów, bo rozpoznać raj nam nie było łatwo, znaleźć w sobie siłę, wbrew przeciwnością bez słowa zachęty, by mimo wszystko żyć nim nam odkryłeś kraj szczodry w zborze złoto i diamenty. i pomiot łotrowskie nasienie, czerpiące z kisza Twoich dóbr wszelakich, choć tyle wiemy własnym doświadczeniem. W nas jest raj piekło i dobu do szlaki. W nas jest raj piekło i dobu do szlaki. nas jest raj i piekło i dobu szlaki. nas jest raj piekło i... Do